Ewa Wierzbińska-Kloska. Znalazłam. Czyta Bogdan Dmowski. Znalazłam dzisiaj ślimaka. Był szczelnie skryty w skorupce. Zapukałam w nią tak, jak się puka do drzwi. Czekałam i nic. Cisza. Zastukałam jeszcze raz, tylko mocniej, niecierpliwie, bojąc się, by nie skruszyć delikatnej muszli. Znowu cisza. Coś jakby bardziej skurczyło się w środku i zamknęło jeszcze szczelniej. Odeszłam ze łzami w oczach. Zrozumiałam. Tak puka się do mego serca, gdy zranione łka w ciszy.